Jest godzina 4:45, symboliczna godzina i symboliczne miejsce. Dokładnie tutaj 81 lat temu rozpoczęła się druga wojna światowa. W tym roku po raz pierwszy uroczystą oprawę rocznicy wybuchu II wojny organizuje Wojsko Polskie. To jest program Wojsko Polskie pl. Marcin Gula, zapraszam.
81 lat temu polscy żołnierze pierwsi na świecie podjęli walkę z niemiecką agresją, ale w programie pokażemy też, jak dziś wygląda polskie wojsko. Najlepsi z najlepszych, 18. Batalion Powietrzno-Desantowy przygotowuje się do wyjazdu do Kosowa. To jest program Wojsko Polskie pl. Adam Krzykowski, dzień dobry.
Obchody 81. rocznicy wybuchu II wojny światowej. Kolejny polski kontyngent melduje gotowość do służby w Kosowie. Szybciej, prościej, nowocześniej, czyli nowe zasady przyjęć w szeregi armii.
Skomponowany specjalnie na tą uroczystość Marsz Bohaterów Westerplatte oraz Znicz Pokoju, który zapłonął przy pomniku, to tylko niektóre z elementów uroczystej oprawy rocznicy wybuchu II wojny światowej. Wojsko Polskie przywraca należną rangę dla tego ważnego i symbolicznego dla wszystkich Polaków miejsca.
Westerplatte. Ziemia uświęcona krwią bohaterów. 81 lat temu to w tym miejscu rozpoczęła się II wojna światowa. Atak przyszedł niespodziewanie z niemieckiego pancernika Schleswig-Holstein, który do Gdańska przypłynął kilka dni wcześniej, oficjalnie z wizytą kurtuazyjną.
Od ognia artyleryjskiego zajęczała ziemia tego polskiego półwyspu, a chmury czarnego dymu z budzącego się dnia uczyniły noc.
Zacięta obrona polskiej składnicy wojskowej trwała 7 dni i 7 nocy.
Zdobycie Westerplatte przez Niemców z jednej strony oczywiście było krokiem militarnym najzupełniej zrozumiałym, dlatego że z jednej strony doprowadzało do oczyszczenia terenów wolnego miasta Gdańska z wojsk polskich. Z drugiej strony trzeba to również traktować jako takie zadanie priorytetowe strategiczne.
Atak 4000 niemieckich żołnierzy odpierało zaledwie około 200 Westerplatczyków, dowodzonych najpierw przez majora Henryka Sucharskiego, a później przez jego zastępcę, kapitana Franciszka Dąbrowskiego.
Ich postawa jest wzorem do naśladowania przez dzisiejszych żołnierzy Wojska Polskiego. Westerplatte to reduta polskości. To wielka lekcja patriotyzmu, oddania ojczyźnie do końca.
Mimo kapitulacji polskiej załogi, obrona Westerplatte do dziś jest symbolem ich heroizmu i poświęcenia.
To miejsce jest wielkim i wspaniałym symbolem. Symbolem bohaterstwa polskich żołnierzy, a dla całego świata przestrogą.
Was wzywam, bohaterscy żołnierze września 1939 roku, którzy pierwsi stanęliście na drodze niemieckiej agresji. Stańcie do apelu!
Uroczystości na Westerplatte w tym roku miały wyjątkowy charakter. Pierwszy raz organizowało je Wojsko Polskie. Pierwszy raz zapłonął też znicz pokoleń. W ten sposób symbolicznie weterani, żołnierze i harcerze oddali cześć tym, którzy zapłacili najwyższą cenę w pierwszych dniach wojny. To już Marsz Bohaterów Westerplatte, specjalnie skomponowany na tegoroczną rocznicę.
Wojsko Polskie zadba o to, żeby to miejsce, święte miejsce zroszone krwią żołnierza Wojska Polskiego było takim symbolem właśnie dzielności i chwały żołnierzy Wojska Polskiego. Czcimy żołnierzy Wojska Polskiego, pamiętamy o nich, zapewniliśmy, aby godnie te uroczystości przebiegały. Doprowadziliśmy do tego, że zostały ekshumowane szczątki żołnierzy Wojska Polskiego, że zostali zidentyfikowani ci, którzy polegli 81 lat temu właśnie tu na Westerplatte.
Od 4 lat na Westerplatte prowadzone są prace archeologiczne. Ich efektem jest odkrycie miejsc pochówków obrońców składnicy. Genetykom ze Szczecina udało się do tej pory zidentyfikować szczątki 5 z nich. Tożsamość odzyskali Jan Gębura, Adolf Petzelt, Bronisław Perucki, Józef Kita i Władysław Okrasa.
Było tylko wiadomo, że poległ na Westerplatte. Z tego co wiem, wujek skończył ówczesną służbę wojskową, nie zdążył wrócić do domu, został skierowany na Westerplatte i zginął 2 września. Tyle wiedzieliśmy.
81 lat później na Westerplatte rodziny bohaterów otrzymały noty identyfikacyjne.
Tatuś się rozpłakał, to jest niemożliwe, nie? Ja mówię, niemożliwe, bo pisze, jest ten nasz tu wujek.
Odnalezieni obrońcy Westerplatte spoczną teraz we wspólnej mogile na cmentarzu, który powstanie na terenie składnicy.
Polscy żołnierze mogą być dumni ze swojej historii, a my dziś możemy być dumni ze swoich żołnierzy. Dziś właśnie uczestniczymy w szkoleniu 18. Batalionu Powietrzno-Desantowego przed wyjazdem na 43. już zmianę PKW KFOR Kosowo. Powiedzieć, że są znakomicie wyszkoleni, to jak nic nie powiedzieć.
Poligon w Wędrzynie. To tu ćwiczą jednostki Sojuszu Północnoatlantyckiego. W tej chwili jest miejscem, gdzie do wyjazdu na misję do Kosowa przygotowują się żołnierze 18. Batalionu Powietrzno-Desantowego. To zajęcia kompanii manewrowej z taktyki na Centralnym Ośrodku Zurbanizowanym i realizacji operacji Cordon and Search.
Jest to operacja, w której wykorzystujemy dwa elementy. Element, który wystawia tak zwany kordon. Jest to ubezpieczenie obiektu, na który drugi element będzie wykonywał szturm i przeszukanie tego obiektu w celu znalezienia amunicji, broni lub innych niebezpiecznych przedmiotów lub także narkotyków, a może się zdarzać, że także niewolników i handlarzy ludźmi.
Podczas takiej operacji kluczowe znaczenie ma zgranie kilku jednostek i czas. Żołnierze niemal automatycznie muszą reagować na ustalone sygnały i doskonale znać swoje miejsce w grupie. Jednocześnie muszą być przygotowani na to, co nieprzewidywalne. Dlatego w scenariuszu każdych ćwiczeń pojawia się sytuacja losowa, z którą muszą sobie poradzić.
Największą trudnością jest zgranie wszystkich elementów w czasie i przestrzeni, czyli żeby w odpowiednim momencie i czasie ubezpieczenie znalazło się na swoich stanowiskach, by wspierać drużynę szturmową, jak i także grupa, która będzie ewakuować drużynę szturmową, pojawiła się w odpowiednim czasie. Każda zwłoka w trakcie tego działania może spowodować, że ludność, która będzie w danej miejscowości, może zwrócić się przeciwko nam.
Podczas przygotowań do misji w Kosowie żołnierze realizują patrole w warunkach najbardziej zbliżonych do tych, które zastaną na miejscu.
Główną istotą szkolenia jest sprawdzenie, przygotowanie oraz certyfikacja kompanii manewrowej, przygotowując do wykonywania zadań mandatowych na teatrze działań.
Uczestnicy pokojowej misji muszą posiąść umiejętność kontrolowania zamieszek, tak zwanej walki z tłumem. Muszą być w najwyższym stopniu przygotowani do sytuacji kryzysowych i obrony własnej bazy.
Zawsze mogą żołnierze być w sytuacji, znaleźć się kryzysowej, zarówno ze względu na różne grupy przemytnicze, które znajdują się w tamtym terenie, także nie zapominamy o ochronie przede wszystkim swojej, jak i ludności cywilnej.
18. Batalion Powietrzno-Desantowy szkolenie ogniowe oparł na systemie BLOS. Rozwinięcie tego skrótu to broń, lufa, otoczenie, spust. Każdą broń należy zawsze traktować jako załadowaną. Lufa powinna być skierowana tylko i wyłącznie w kierunku celu, w powietrze lub w ziemię. Przed oddaniem strzału należy sprawdzić otoczenie, czyli upewnić się, że nikt niepożądany nie znajduje się na linii strzału. Palec na spuście kładzie się tylko oddając strzał. Ćwiczenia 18. Batalionu Powietrzno-Desantowego przed misją w Kosowie stały się też okazją do doskonalenia najlepszych snajperów. By oddać precyzyjny strzał, dobre oko to nie wszystko.
Strzelec wyborowy przed oddaniem strzału na pewno na początku musi oszacować warunki atmosferyczne. Do tego służą mu różnego rodzaju przyrządy pomocnicze, jak również sama natura w postaci gałęzi, drzew, traw znajdujących się w pobliżu celu. Po wyliczeniu nastaw, przeliczeniu tego wszystkiego, żołnierz strzelec wyborowy wprowadza poprawki i nastawy na bębnach karabinu wyborowego i próbuje oddać precyzyjny strzał do celu.
Żołnierze 18. Batalionu Powietrzno-Desantowego natowską misję w Kosowie rozpoczną jeszcze w tym roku.
18. Batalion Powietrzno-Desantowy, elita polskiego wojska. Co trzeba zrobić, żeby założyć bordowy beret?
Ze względu na specyfikę działań wojsk powietrzno-desantowych przed każdym kandydatem stawiamy rygorystyczne wymagania fizyczne, ale także każdy z nich musi cechować się specyficznymi cechami charakteru. Musi być to inicjatywa, wytrzymałość, chęć ciągłego doskonalenia i przede wszystkim samodzielność.
Ale przede wszystkim to trzeba zostać żołnierzem, a właśnie ruszył nowy, łatwiejszy system rekrutacji do Wojska Polskiego.
Liczebność polskiej armii stale rośnie. Powstają nowe brygady, nowego rodzaju sił zbrojnych. Wojsk Obrony Terytorialnej powołano Wojska Obrony Cyberprzestrzeni. Dziesiątki tysięcy młodych ludzi chce związać przyszłość z wojskiem. Większa armia to większe bezpieczeństwo kraju.
Wojsko Polskie rozrasta się liczebnie. Powołałem do życia 18. Dywizję Zmechanizowaną, która funkcjonuje na wschód od Wisły, na tym terytorium. A zależy mi przede wszystkim na tym, żeby młodzi ludzie, którzy decydują się na to, żeby służyć Wojsku Polskim, nie byli zniechęcani poprzez długotrwały i skomplikowany proces rekrutacji.
Przez lata długi i skomplikowany proces rekrutacji mógł skutecznie zniechęcić mniej zdeterminowanych, potencjalnych kandydatów na żołnierzy Rzeczypospolitej. Minister Obrony Narodowej Mariusz Błaszczak opowiedział historię jednego tylko żołnierza, którego rekrutacja wyglądała tak.
Najpierw dwukrotnie musiał odwiedzać Wojskową Komendę Uzupełnień w Będzinie, potem został wysłany do Krakowa na badania lekarskie. 3 dni spędził w Krakowie, żeby przejść badania lekarskie, a następnie został wysłany do Sosnowca, żeby Przejść rozmowę z psychologiem.
Dlatego zasady przyjęcia w szeregi armii zmieniają się. Oprócz tradycyjnego składania wniosków do wojskowych komend uzupełnień, Wojsko Polskie uruchomiło rekrutację w formie elektronicznej. Powstał portal rekrutacyjny. To kolejna już oprócz ePUAP internetowa forma aplikowania do wojska.
Jest to nowa jakość przede wszystkim w usprawnieniu tego procesu rekrutacji, gdzie w tej chwili szukamy żołnierzy, szukamy przede wszystkim ochotników, żeby zwiększyć liczebność sił zbrojnych, która jest priorytetem zarówno prezydenta, jak i ministra. I w tej chwili można wyraźnie powiedzieć, że ten proces będzie skrócony maksymalnie do 1 do 2 dni.
Kandydat do służby wojskowej w nie więcej niż 2 tygodnie od złożenia internetowego wniosku za pośrednictwem portalu zostańżołnierzem.pl otrzyma informację, kiedy i w którym wojskowym centrum rekrutacji ma się stawić, aby dopełnić formalności i przejść wymagane badania.
Będą organizowane doraźnie w miejscu, w którym będzie najbliżej dla największej grupy kandydatów. I w takim wojskowym centrum rekrutacyjnym w ciągu jednego dnia, maksymalnie 2 dni, odbędzie się rozmowa kwalifikacyjna, odbędzie się także badanie lekarskie i rozmowa z psychologiem. A więc zmiana podejścia, zmiana filozofii polegająca na tym, że wszystkie te działania, które dotychczas były rozproszczone, będą skoncentrowane w jednym miejscu.
Będziemy to organizowali w oparciu o obiekty posiadaniu, które są w posiadaniu resortu obrony narodowej, ale też przede wszystkim chcemy wyjść do społeczeństwa.
Dotychczas załatwienie wszystkich formalności związanych z rekrutacją trwało ponad pół roku. Po zmianach ten czas skraca się ponad trzykrotnie.
Uproszczone procedury spowodują, że napływ żołnierzy do służby wojskowej stanie się jakby bardziej płynny. Zachęcamy do związania swojego życia z zawodową służbą wojskową. Służba w wojsku to stabilizacja, radość i oddanie dla ojczyzny.
Wraz ze skróceniem czasu rekrutacyjnych formalności skraca się też czas szkolenia podstawowego. Zamiast 3 miesięcy zajmie ono zaledwie 28 dni.
Wykorzystujemy pełniej czas, który jest nam dany, a więc zajęć będzie po prostu więcej. Zajęcia będą także w soboty. Zależy nam na tym, żeby w stosunkowo krótkim czasie szkolenie podstawowe zostało przeprowadzone. Będziemy korzystać także z metod e-learningowych.
Przejrzyste zasady rekrutacji zapewne staną się magnesem, który przyciągnie do wojska wiele osób. Ale nie jest to jedyny i najważniejszy argument. Polska armia pozwala służyć ojczyźnie, dając gwarancję stabilnego zatrudnienia i dobrych zarobków.
Przez ostatnie 3 lata wysokość podwyżek na
Kształtowała się dla korpusu szeregowych około 1200, dla korpusu podoficerów około 1300-1400 zł, dla generałów i oficerów około 1500 zł. Przez ostatnie 3 lata to były najbardziej odczuwalne jak gdyby podwyżki dla żołnierzy.
Przez ostatnie 10 lat nie pamiętam, żeby aż tak znacząco wzrosły uposażenia, zwłaszcza w korpusie szeregowych zawodowych. To ogromnie poprawia sytuację bytową naszych żołnierzy.
Wojskowe centra rekrutacji ruszą w połowie września. Skorzystać z nich będą mogli zarówno kandydaci do korpusu szeregowych zawodowych, jak i terytorialnej służby wojskowej.
W Wędrzynie szybka akcja zajęcia tego obiektu, a u nas czas na szybkie strzały.
Na pierwszy ogień idzie kolejna wojskowa pomoc przy kolejnej awarii warszawskiej oczyszczalni Czajka. Żołnierze zbudują most pontonowy na Wiśle, który będzie podtrzymywać alternatywny rurociąg odprowadzający ścieki.
We wtorek zaczynamy operację stawiania mostu pontonowego. Robimy to przy pomocy dwóch jednostek podległych dowódcy generalnemu. To jest drugi Inowrocławski Pułk Inżynieryjny i drugi Pułk Saperów z Kazunia. Operacja zaczyna się we wtorek, kończymy w czwartek. W czwartek most będzie gotowy. Operacja będzie trwała za dnia, będzie to ponad setka osób przy stawianiu tego mostu, natomiast później do utrzymania tego mostu będzie około 50 żołnierzy.
Do awarii rurociągu przesyłającego ścieki z lewobrzeżnej Warszawy do oczyszczalni Czajka doszło tydzień temu. Teraz odrywamy się od ziemi. Powodem jest wizyta 6 amerykańskich bombowców strategicznych B-52 Stratofortress. Maszyny przeleciały nad wszystkimi państwami NATO. Jednodniowa misja Allied Sky jest formą demonstracji solidarności sojuszu. Pokazuje też gotowość do działania sił odstraszania i zapewnia możliwość kooperacji pomiędzy siłami zbrojnymi NATO. Lecimy dalej, tym razem na sportowo i od razu przenosimy się do Włocławka, gdzie żołnierze zdominowali 96. Mistrzostwa Polski w lekkiej atletyce. W zawodach wzięło udział 34 wojskowych, którzy rywalizowali w 18 konkurencjach. 12 mundurowych zostawiło przeciwników w tyle i zostało mistrzami Polski. 9 złotych krążków trafiło w ręce sportowców z Centrum Szkolenia Wojsk Inżynieryjnych i Chemicznych we Wrocławiu. A konkretnie wygląda to tak. Trójskok mężczyzn. Pierwsze miejsce starszy szeregowy Adrian Świderski. Bieg na 1500 metrów kobiet. Pierwsze miejsce szeregowy Sofia Enui. Bieg na 1500 metrów mężczyzn. Pierwsze miejsce szeregowy Michał Rozmys. Rzut młotem mężczyzn. Pierwsze miejsce marynarz Wojciech Nowicki.
Bieg na 400 metrów przez płotki kobiet. Pierwsze miejsce szeregowy Joanna Linkiewicz. Bieg na 400 metrów przez płotki mężczyzn. Pierwsze miejsce marynarz Patryk Dobek. Rzut oszczepem mężczyzn. Pierwsze miejsce szeregowy Marcin Krukowski. Skok o tyczce mężczyzn. Pierwsze miejsce kapral Paweł Wojciechowski. Bieg na 400 metrów kobiet. Pierwsze miejsce szeregowy Justyna Święty-Ersetic. Pchnięcie kulą kobiet. Pierwsze miejsce marynarz Paulina Guba. Bieg na 200 metrów mężczyzn. Pierwsze miejsce kapral Łukasz Krawczuk. Bieg na 5000 metrów mężczyzn. Pierwsze miejsce sierżant Szymon Kulka. Wszystkim bez wyjątku serdecznie gratulujemy.
18. Batalion Powietrzno-Desantowy na dziś kończy swoje szkolenie przed wyjazdem do Kosowa. My też kończymy, ale spotykamy się za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia!